I co zaczynamy wtedy robić my? No oczywiście, jak dowiemy się mniej więcej, zaczynamy pilnować tych drobnych rzeczy, drobnych sygnałów konia. Koń zaczyna zauważać, że wyłapujemy niektóre gesty. W pierwszym momencie może być nawet takie zaskoczenie u konia i nie wiem, trening dwa takiej fajnej współpracy, czy nawet nie mówię o treningu, takim obcowaniu po prostu, bo wiemy, że konie tego nie rozdzielają. I zaczynamy poprawiać. Zaczynamy poprawiać jedną rzecz, koń mówi, o, nie jest tak źle, tutaj się zorientował, tutaj ca- działa całkiem fajnie. I jeżeli byłby to koń niepewny siebie, to by się, można powiedzieć, ucieszył. Ale koń pewniejszy siebie, jak zobaczycie za chwilę, wcale nie będzie z tego powodu zachwycony. Że zaczynamy poprawiać drobne ruchy, zaczynamy kontrolować kroki, pilnujemy swojej przestrzeni. Oczekujemy, że koń będzie wypełniał swoje obowiązki, panował nad emocjami, utrzymywał chód, kierunek i patrzył pod nogi, że będzie to robił sam, że nie będziemy musieli pracować za niego, wyciskać tego z niego. I to niepracowanie za niego i nietuszowanie tych różnych sytuacji będzie dla pewnego siebie konia, który do tej pory dyrygował nami i wbrew pozorom to on zarządzał mniej więcej, jak wykonujemy poszczególne rzeczy, będzie dla niego problemem. Dlaczego? Dlatego, że zaczynamy wypowiadać swoje zdanie, a co za tym idzie, koń zacznie wypowiadać swoje zdanie i ma do tego pełne prawo. Tutaj y, rozmawialiśmy z Mirkiem wczoraj a propos wypowiadania swojego zdania i powiem Wam, że to się tyczy różnych rzeczy. Tyczy się różnych relacji. Jak wiecie, zawsze rozmawiamy, że to nie są tylko sprawy takie typowo końskie, ale bardzo bym chciała, żebyście pamiętali, że to, że wy wypowiadacie swoje zdanie, to nie znaczy, że jesteście niefajni w stosunku do konia. Bo jeżeli nie wypowiadacie tego, co chcecie, nie pokazujecie koniowi tego, co chcecie, to wcale to nie jest grzeczność. To jest po prostu uległość i koń dokładnie tak to odbiera. Jeżeli wy rezygnujecie z tego, co chcecie i pozwalacie jemu decydować, to nie zyskujecie sobie jego szacunku, nie zyskujecie jego respektu i wcale wasza pozycja w jego oczach nie rośnie. Jeżeli chcemy być fajni w takiej relacji, to zawsze mamy prawo powiedzieć, czego chcemy, a koń ma prawo odpowiedzieć. I pewny siebie koń dokładnie z tego prawa korzysta, bo odpowiada wam, co sądzi o zasadach i co sądzi o tym, że wy te zasady wprowadzacie. I co może odpowiedzieć? Ma to w nosie. Jest niezadowolony, bo jemu było bardzo dobrze w takiej sytuacji.
On robił mniej więcej tak, jak chciał, dopasowywał się na tyle, co chciał, ale kiedy wy zaczynacie pilnować i on czuje, że rzeczywiście kontrolę próbujecie przejąć, to on mówi: nie, nie zgadzam się na to, bo żeby mnie kontrolować, to musisz sobie, człowieku, teraz na to zapracować. Mi się to musi opłacać, ja muszę wiedzieć, co będę z tego miał, czy to jest dla mnie warte w ogóle jakiegoś tam podporządkowywania się. Musimy gdzieś znaleźć ten kompromis. I teraz my jesteśmy bardzo często e, zdziwieni, że ten koń jest niezadowolony, że niechętnie idzie do pracy, że zaczynają się bunty, że zaczynają się odruchy oporu, szarpania, wyrywania, napierania, niezadowolone miny, eskalacja różnych zachowań, które kiedyś już gdzieś tam się na pewno pojawiały i które powodowały, że my zaczęliśmy się wyciszać, no bo to, że my pracowaliśmy za niego i ustępowaliśmy w wielu rzeczach, nie było spowodowane tym, że nam się nie, nie chcemy osiągać tego, co sobie założyliśmy. Nie. Koń nam dawał sygnały, że jemu się to nie podoba. Szkolił nas bardzo dobrze. Chcieliśmy szybszy chód, były uszy. Chcieliśmy większe jakieś przejście, było napięcie liny, ustawienie się zadem. Takimi drobnymi ruchami on nam mówił, że tego to jest głupi pomysł, tego to lepiej nie rób, zostańmy na takim etapie, jak jesteśmy. I jeżeli my sobie to przegapiliśmy i przez jakiś czas tak żyliśmy, utwierdzaliśmy go w przekonaniu, że to świetnie działa. I teraz nagle co? Odwidziało nam się, teraz chcemy wprowadzać zmiany, więc on stopniowo ocenia. I jak będziemy konsekwentnie chcieli tego, o co prosimy, to jego reakcje nie ma możliwości, żeby się w pierwszym momencie nie pogorszyły. To jest bardzo rzadka sytuacja, żeby pewny siebie koń oddał tą kontrolę tak po prostu. Dlaczego tego nie było wcześniej widać? Bo wy to maskowaliście, my to maskowaliśmy. Czyli on coś nie chciał zrobić, wytuszowaliście, żeby się dało przejść, żeby się dało pobiec po kółku, żeby się dało pojechać. Pracowaliście za niego. Chodziliśmy, dawaliśmy się gdzieś tam przepychać, robiliśmy mu miejsce, podganialiśmy, dawaliśmy ciągle coś z siebie, tylko żeby była cisza i spokój, żebyśmy się nie musieli z nim szarpać. I koń chce do tego wrócić. Dokładnie do tego, co miał. Tam, gdzie miał kontrolę, tam, gdzie miał taką decyzyjność w sytuacjach, nie chce teraz oddać wam tego, co wy chcecie, bo można powiedzieć tak w cudzysłowie, nadal chce rządzić w tej relacji.
Co my możemy zrobić? Najważniejsza rzecz i bardzo bym chciała, żebyście to zapamiętali. Naszykujcie się na kłopoty, bo to nie będzie tak, że jeden na dziesięć koni powie, no to mi się to nie podoba, a reszta powie super, ja nie ma problemu, możesz od dzisiaj rządzić ty. Większość koni, moi drodzy, będzie się buntować. Ja bym powiedziała, że jeden na dziesięć się nie zbuntuje, chociaż to by była super ilość. Moim zdaniem jeden na, nie wiem, pięćdziesiąt się nie zbuntuje i nie pokaże nam, że nasza próba przejęcia kontroli będzie, nie jest dla niego żadnym problemem. Ja zawsze zakładam i spodziewam się, że koń będzie niezadowolony, że sytuacja naszej relacji w pewnym, na tym momencie pogorszy się. I to nie dlatego, że my robimy coś źle, bo osoba, która wchodzi z takimi zasadami, z korektami do swojego treningu, gdzieś ma z tyłu głowy, że to wszystko powinno być tak miękko. Tak nam się też opowiada, wiecie, że to zawsze jest nasza wina, że musimy się tak we wszystkim dopasowywać, że to my źle prowadzimy trening, bo jakby znaleźć taką technikę, to to wszystko pójdzie miękko i gładko. Guzik prawda, że tak jest. Tyle lat pracy z końmi, poznawania różnych technik, wiecie, i z jedzeniem, bez jedzenia, presji, bez presji różnych. Nie da się pracować tak, żeby w relacji jakichś dwóch istot obyło się bez jakichkolwiek konfliktów i dyskusji, bo tam każdy musi w pewien sposób z czegoś zrezygnować. A jak mamy przed sobą bardzo pewnego siebie osobnika albo takiego, który nie chce odpuścić, to te bunty będą się pojawiać. I my musimy być na to naszykowani. Często jest tak, że koń pokazując swoje niezadowolenie, a my nie do końca jeszcze albo wierzymy w metodę, albo jesteśmy pewni, czy dobrze to wykonujemy, dajemy się złapać w pułapkę, że nagle przesadziliśmy. Wiecie, że za duża presja, za duże wymagania, że coś jest nie tak. Dlaczego? No bo koń, który jakoś tam pracował, można powiedzieć, teraz się pogarsza. No więc co to za postęp w treningu, postęp w relacji, jeżeli sytuacja między nami się psuje? Ale tak właśnie jest. Przy pewnych siebie koniach one nie oddają tego przywództwa i tej decyzyjności tak łatwo. My musimy sobie zasłużyć swoją konsekwencją, spokojem, nie popadaniem w jakieś emocje, nie gubieniem się, zasłużyć sobie na to, żebyśmy mogli być w pewien sposób w stosunku do nich decyzyjni i żebyśmy zrobili na nich wrażenie, I one wtedy zaczynają zupełnie inaczej pracować. Ale bardzo Was proszę, nie poddawajcie się w sytuacji, kiedy pogarsza się na początku wasza relacja. Obserwujcie, analizujcie, bo to nie chodzi o to, że my jesteśmy nieomylni, ale zakładajcie, że takie pogorszenie się pojawi, bo ono się pojawia niemal zawsze. Nie dawajmy się nabrać, że to jest tylko i wyłącznie tutaj nasza wina i my coś robimy źle. Róbcie swoje, nie wycofujcie się z kontroli, nie wycofujcie się z korekt, ale co zrobić, żeby nie popaść w jakąś taką typową wojnę, że każdy ciągnie w swoją stronę.